Choinkowy organizer, marker bałwan, piankowa gumka, elfi korektor i kredkowa kula śnieżna. Dowiedz się, jak wykonać fajne gwiazdkowe przybory szkolne z naszego nowego wideo. Chcesz wręczyć niespodziankę w zwolnionym tempie? Obserwuj najlepszych! Zobacz najfajniejsze pomysły, eksperymenty i zgniatanie w slow motion na kanale Wow! To jest super! Nie zadzieraj z nią i subskrybuj kanał Wow! Kliknij link w opisie. Wszyscy mają świąteczną gorączkę, wszędzie są ozdoby, a prezent dla Bena czeka w jego szafce. To choinka na przybory szkolne. Potnij części na choinkę z brokatowego papieru piankowego. Wytnij warstwy ze zwykłego papieru piankowego. Przyklej detale, tworząc drzewko. Wytnij ozdoby z papieru piankowego, które będą robiły za kieszonki. Dodaj je do drzewka. Udekoruj pisakiem na farbę. Dodaj podświetlenia farbą akrylową. A także sznur koralików. Zrób dziurki w papierze piankowym i włóż sznurek światełek. Dodaj gwiazdę z brokatowego papieru piankowego. Choinka w szafce to nie to, czego potrzebuję. Oby na tym skończyły się świąteczne niespodzianki. Ben nie wie jeszcze, że Sylwia przygotowała dla niego uroczy świąteczny podarunek. To uroczyste pudełko śniadaniowe. Dodaj wydrukowaną świąteczną kartkę do tektury. Odrysuj detale klejem i obsyp brokatem. Dodaj kartkę do pudełka śniadaniowego. Udekoruj krawędzie paskiem brokatowego papieru piankowego. Pokryj pudełko farbą akrylową.
Cześć, Ben! Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Biedak. Nagle przypomina sobie, jak smutne były jego święta, gdy był mały. Mikołaj przyniósł mi zwykły długopis? Serio? Nienawidzę gwiazdki. Właśnie dlatego zimowe ferie są nemezis Bena. Nie chcę więcej prezentów. Świętujcie beze mnie. Cokolwiek zechcesz, Ben. Nie wiesz, co tracisz. Tematem dzisiejszej lekcji są świąteczne tradycje obchodzone w różnych krajach. W samą porę. Kacper ma śmiesznego markera bałwana, który będzie pasował do tych zajęć. Odetnij wsówkę z zatyczki markera. Pomaluj go białą farbą akrylową. Użyj taśmy, by dodać szablony kapelusza na czarny filc. Wytnij detale. Złóż mały cylinder. Udekoruj kapelusz paskiem z czerwonego filcu. Zrób szalik z czerwonego i zielonego filcu. Przytnij krawędzie, tworząc frędzle. Załóż kapelusz i szalik na markera. Zrób marchewkowy nos z piankoliny i przyklej. Dodaj detale używając farby akrylowej. Hej, Ben, zobacz mojego śnieżnego markera. Czy możesz przestać? Zabierz te gwiazdkowe pomysły z dala ode mnie. Daj mi spokój, nienawidzę świąt, kumacie? Tego już za wiele. Nawet nauczyciel nie może znieść jego świątecznej agresji. Psujesz wszystkim święta, Ben. Dobra, siedź sobie sam. Wściekły Ben zasypia. Ale ma bardzo gwiazdkowy sen. Hej, jest tam kto? Uff, na brodę Mikołaja znalazłem kogoś. Cisza. Masz zaszczyt poznać świąteczną elfkę z bieguna północnego. A teraz masz wykonać moje zadanie. Spójrz. Zaraz ujrzysz nietypową kulę śnieżną. Zdejmij etykietki z kredek świecowych i potnij je do odpowiedniego rozmiaru. Dodaj nową wydrukowaną etykietkę za pomocą taśmy. Przyklej kredki klejem na gorąco do zakrętki kulistego słoika. Dodaj więcej kleju na gorąco i posyp brokatem. Wsyp brokat i koraliki do słoika. Dodaj glicerynę.
I zamknij słoik. Rozpuść czerwone i zielone kredki. Wlej je do silikonowej foremki. Zostaw, aż stwardnieją. Użyj taśmy dwustronnej, żeby przymocować kulę śnieżną do kredek. Udekoruj zakrętkę brokatową taśmą. Ta kula śnieżna jest zrobiona według starej elfickiej tradycji. Twoim pierwszym zadaniem jest narysować ładny prezent gwiazdkowy tą kulą. No dalej. Wow, Ben zrobił portret elfa. Ożywmy go. Ta kula śnieżna wiele potrafi. Owiń butelkę korektora w piankolinę. Ukształtuj elfa. Oddzielnie zrób uszy na cienkim drucie. Załóż je. Dodaj ręce i nogi w ten sam sposób. Dodaj sprzążkę do cienkiego paska z brązowego filcu. Przykryj paskiem łączenia na zakrętce. Pomaluj elfa farbą akrylową. Udekoruj zakrętkę dzwonkiem. Włóż w jego ręce prezent. Co za słodki tyci elf. Jest fajny, ale miły prezent. To więcej niż tylko elf. Tak naprawdę to korektor. Dzięki niemu nasza elfka może szybko poprawiać rysunki, tworząc jeszcze fajniejsze podarunki. Dzięki, Ben. Dopełniłeś pierwsze zadanie. Możesz iść dalej. A, to było dziwne spotkanie. Zobaczmy, co czeka na mnie w kolejnym pokoju. E, renifer? Wypraszam sobie, nie jestem byle reniferem, mam na imię Rudolf. I mam dla ciebie kolejne zadanie. Widzisz twój list o treści Nienawidzę świąt? Masz go wymazać. Weź tą uroczystą gumkę i zabieraj się do roboty. Dodaj wydrukowaną świąteczną etykietkę Starbucksa do zakrętki. Dodaj krawędzie z białego papieru piankowego. Pomaluj dno farbą akrylową. Potnij białą gumkę w kilka kawałków. Przytnij każdy z nich do kształtu pianek.
Wypełnij zakrętkę klejem na gorąco. Włóż w nią kawałek koktajlowej słomki. Dodaj pianki gumki na wierzchu. Pokryj stwardniały klej farbą akrylową w kolorze kakao. Czemu? No dobra. Jeśli to pomoże mi wrócić do domu, wymażę to używając mini pianek z kakao. Czemu to tyle trwa? Masz, starczy? Zużyłem połowę z pianek. Nie, masz wymazać tekst w całości. Trzymaj, panie Rudolf, zadanie wykonane. Mogę iść? Nie tak prędko. Musisz przykleić swoją wiarę w to niezwykłe święto. Złóż świąteczne zdjęcia w jedno i sklej je tym śnieżnym klejem w sztyfcie. Wytnij śnieżynkę z kleju w sztyfcie. Zanurz w brokacie. Dodaj świąteczną etykietkę do tubki. Udekoruj zakrętkę płatkiem śniegu. Czas start. Klej śnieżynka? Serio? Dobra, zaczynajmy. Gotowe. Skleiłem je. Nawet tę wielką choinkę. Świetnie, musisz się udać w tę stronę. Wyjdź drugi zakręt w prawo, potem prosto, aż do rana. Nie zgub się. To chyba odpowiednie drzwi. Ups. To łazienka pana Mikołaja. To tutaj. Królowa świąt, największa organizator wydarzeń. Choinka. Czekaj, mam rzeczy do zrobienia. O czym mówiliśmy? Ben chce wrócić do domu i wykonał już wszystkie zadania. Proszę, weź ten magiczny kubek na przybory. Pomaluj doniczkę zieloną farbą w sprayu. Zegnij pasek z filcu, tworząc zygzak. Odetnij rogi i przyklej go do krawędzi doniczki. Zrób dziury w trójkątach szydłem i umieść na nich dzwoneczki, mocując ogniwkiem.
Usuń przybory. Trzymaj, to twój portal, głuptasie. Wracaj do swojego świata. Zadziałało, kto by pomyślał. Hej, Beniu, obudź się. Przespałeś całe ferie. To był tylko sen? Ludzie, jak dobrze was widzieć. Myliłem się. Proszę, świąteczne zakładki. Wow, łyżwy. Złóż na pół czerwony filc. Wytnij but. Zszyj dwie połowy. Umieść spinacz w podeszwie. Niech wygląda jak łyżew. Zrób sznurówki z białego filcu. Udekoruj końce białymi pomponami. Dodaj tasiemkę z pomponami na wierzchu buta. Dodaj nitkę do zamocowania. Zrób łyżwy różnych kolorów. Wow, te łyżwy są urocze! Dzięki, Beniu. Wiedzieliśmy, że pokochasz gwiazdkę. Zapomnij o niemiłych wspomnieniach. To cud świąt. I tak właśnie wasz dziadek pokochał święta i napisał tę historię w najcieplejszym z notesów. Przytnij stary szalik do rozmiaru zeszytu. Zszyj dwie połowy, tworząc okładkę. Owiń w nią notes, a także długopis w innym kawałku szalika. Sklej klejem na gorąco. Dodaj długi kawałek rzepu do długopisu, a drugą połowę przyklej do notesu. Dziadku, jaka ładna opowieść! Jak to dobrze, że ma szczęśliwe zakończenie. Elfko, pospiesz się, musimy już iść. Podobała Ci się nasza gwiazdkowa opowieść? Napisz w komentarzu, który z magicznych przyborów zrobisz na święta. Bałwanka markera, melfowy korektor, śnieżynkowy klej w sztyfcie czy dziergany notes. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych świątecznych pomysłów od Troom Troom.